Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak naprawdę powiem Wam szczerze, że jutro jest piątek, jak nagrywam, to jest czwartek. Na sobotę y, nie mam filmiku, na niedzielę mam zaplanowany filmik, już zresztą zrobiony. A tak jakoś na piątek mi umknęło i nie przygotowałam sobie filmu, y, więc stwierdziłam, że oczywiście Was nie zostawię bez. Pokażę Wam, co do mnie przyszło z Homli. Na to zamówienie trochę czekałam, jakoś tak, nie wiem, no kilka, kilka dobrych dni.
Ho, ho, ho.
Ho, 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 tam Mikołaj jest. E, I przyszły do mnie bombeczki, jakże urocze, piękne bombki. Zobaczcie, no takie po prostu słodkie, słodkie, sweetaśne, że e, szok, opór. E, I one są w takich zestawach, heja Maksiu, e, po dwie, większa i mniejsza bombeczka.
Hello.
Hello.
Bo jestem.
Nie pokażę Cię, bo ja tutaj mam tajny projekt, więc nie pokażę go nikomu na razie. Ehm, takie bombeczki, większa, mniejsza i one są chyba takie welwetowe. Wzięłam siedem kompletów. Maksiu, otworzymy, nie otworzymy? Otworzyliśmy. Co najważniejsze, moi drodzy, to one są... Hmm, tak patrzę, jak one są poklejone. Zobaczcie. No tak sobie. A co najważniejsze, są na srebrnych tych, nie wiem jak to się nazywa w zasadzie. A pokaż tą dużą, jak wyszła.
Dokładnie.
Ta duża też coś tak troszeczkę, widzicie? Aczkolwiek ogólnie są naprawdę bardzo e, ładne. Maksiczku, daj, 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 daj. Nie, daj! Oddaj. Nie, tam nie. Ja tutaj przygotowałam już e, ściankę do zdjęć, ale będzie krótko dostępna, ponieważ ja też te rzeczy używam do dekoracji domu, więc zrobię tutaj Maksiowi zdjęcia i będę sprzątać, ale na razie Wam tego nie pokażę. Tyle tylko, że właśnie no, nie mogę długo tutaj mieć rozstawionego nic, ponieważ po pierwsze zajmuje to cały pokój, z którego korzystamy, a po drugie, o, bateria pada, a po drugie właśnie tych ozdób używam do dekoracji domu, więc musiałabym, nie wiem kiedy dekorować, dekorować ten dom, już otwarte są, na razie nie.
Mogę ją otworzyć?
Um, chyba <laughs> tuż przed świętami, ale wiecie, że ja bym po prostu nie wytrzymała, więc... Um, No więc yy, muszę to szybko po wykonaniu zdjęć zwijać, sprzątać i ogarniać. Yy, natomiast tak, bombki mogę Wam raczej polecić. No nie były one drogie. Jak widzicie, komplet kosztował czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast teraz są jeszcze tańsze. Yy, no ale to wykonanie, jak na homle, mogłoby być yy, ładniejsze. No kurczę, tak w zasadzie teraz to patrzę, że to, to jest, to, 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 to jest brzydkie.
To jest srebrne.
Ale zobacz, tutaj brzydko takie jakieś wydziobane te nitki, że tak wszędzie jest. No w zasadzie zobaczcie, tutaj... Hmm. Hmm.
Mój otworzy to sprawdzić.
Tak, tak sobie. Jakby zamysł bardzo mi się podoba, same w sobie są, zobaczcie, z daleka piękne, a jak się tak przyjrzeć bliżej ich wykonaniu, no to trochę pozostawiają do życzenia, no, ale to jak mówię, um, ciężko teraz naprawdę o takie super jakościowe e, rzeczy, nawet w tych droższych e, sieciówkach znajdują się gdzieś tam niedomalowane kubki, niedomalowana porcelana, niedoklejone bombeczki, chociaż wcale nie były tanie, tanie summa summarum jak na bombki, e, bo chyba zapłaciłam za to osiemdziesiąt złotych. E, natomiast, e, no tak jak mówię, <laughs> można by było sobie życzyć bardziej, e, bardziej dopieszczonych tych bombeczek, bardziej dopieszczonego produktu. E, no ale nic, naprawdę ładne, e, słodziutkie są. Ja z Homli zamawiałam już dużo rzeczy takich świątecznych. Laski takie, pamiętacie, cukierkowe na choinkę. Maksiu, <laughs> wychodź stamtąd. E, aczkolwiek e, nigdy się do nich wcześniej nie mogłam doczepić, a teraz jak widzicie, no te wykończenie, sami jesteście naocznymi świadkami, że jest takie sobie. E, zamówiłam fajną chemię ym, z TikTokowego polecenia, naprawdę, która według TikToka robi, robi wow. I nie wiem, czy teraz mam tak, czy tak zaszły mi szyby w prysznicu, bo czyściłam kilka dni temu, ale od mydlin to wiecie, zachodzą i plus nie mogłam doczyścić ich dobrze, bo nie miałam odpowiedniej chemii, więc kupiłam coś na Allegro i jeżeli będę mieć tak dosyć ym, zabrudzoną tą szybę, to Wam zaraz pokażę, zrobimy sobie test i sprawdzimy, jak to wygląda. Y, tak, wiecie, rzeczywiście, czy to taka naprawdę ym, cudowna chemia. Zaraz, zaraz, zaraz zobaczę, jak tam ten mój prysznic wygląda. Otworzyłam paczkę, bo nawet od wczoraj jeszcze nie otworzyłam. I mamy tutaj, to chodź, Nano Bauer. Wyjmę to. O, coś takiego, środek czyszczący Professional for Expert User, czyli dla profesjonalistów. Shower cleaner, czyszczenie kabin prysznicowych e, i wanien. Ja pokładam w tym ogromne nadzieje. Zamówiłam dwa. E, drugi A Z. Powiedziała, że chce. E, tak, tak z myślą o niej. Wiedziałam, że może jej się też e, przydać. Kosztowały, mm, zobaczcie, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. E, no i przesyłka pobraniowa pięć złotych. Także nie jest to chyba tak dużo, trzydzieści złotych za taki środek. Jego tu jest dużo, bo tu jest jego mm, litr, czy jest tym siedemset pięćdziesiąt mililitrów, czyli nie litr, ale i tak dużo. Zobaczymy, zaraz zobaczymy. Teraz wcześniej byłam w łazience i faktycznie jest delikatny osad, więc myślę, że możemy wypróbować. Wow, ale się walłam. Czy tu jest jakiś... E...
Środek przeznaczony do czyszczenia kabin prysznicowych, wanien i ceramiki w łazienkach. Innowacyjne rozwiązanie związane z nanotechnologiczną, nanotechnologią pozwala na szybkie, <laughs> dokładne i skuteczne.
Coś tam, coś tam.
Czytam przez, te, przez telefon, wiecie, zamiast wziąć sobie e, skuteczne czyszczenie zabrudzeń, nawet tych najbardziej uciążliwych. Produkt pozostawia delikatną powłokę odpychającą zabrudzenia i wodę. Dla najlepszych efektów zaleca się stosowanie produktu em, regularnie, czyli em, no wiadomo, normalne. <laughs> Jak czyścimy, to czyścimy. E, zaraz sobie przetestujemy. No jestem bardzo ciekawa, bardzo. Czy tu jest jakiś sposób użycia konkretny? Jest. Materiał delikatnie zwilżyć wodą. Następnie nanieść preparat na zabrudzony materiał. Przetrzyj szmatką lub gąbeczką, a następnie spłucz dokładnie wodą. W przypadku większych zabrudzeń po naniesieniu produktu zostaw go na około minutkę. Nie doprowadź do zaschnięcia produktu na powierzchni. No właśnie. Najgorzej powiem Wam, że to jest tak, doprowadzi do tego, że to zaschnie. Jakikolwiek produkt taki chemiczny. Tragedia później jest to usunąć. Mam wrażenie, że to jest dużo większy problem potem wyczyścić właśnie ten środek niż e, sam e, brud, <laughs> który był. Idziemy sprawdzić. I zobaczcie, teraz właśnie odkręciłam <laughs> kran i leci woda. No zobaczcie, no jako taki kamień, no jest, jest tutaj, szczególnie tutaj, gdzie nie dotarłam, o, tu, jest. Jest i próbuję, spróbuję tutaj dotrzeć e, gąbeczką, przetrzeć to porządnie i później spłukamy sobie to wodą i zobaczymy. Bo wiecie co, takie czyszczenie meglią nawet czy innymi środkami to zazwyczaj nie daje rady tak dokładnie tego doczyścić. Enzymem czyściłam, enzymem było w miarę, w miarę ok, ale jak enzym pomagał na to, to przeszkadzał na przykład na fugi, wyżerał i przebarwiał, bynajmniej u mnie wyżarł strasznie, więc, więc co? Teraz to sobie tutaj wyczyszczę i zobaczymy, czy będzie taka lustrzana wręcz czystość, bo tak na TikToku było to wszystko zaprezentowane, po prostu magia. Hmm. To jest jeszcze trochę wilgotne, ale widzicie to? Widzicie ten kamień tu jeszcze? Ja naprawdę dotarłam tam aż o tutaj. No to, to się takie żółte <laughs> zrobiło. Ej, patrzcie. Jakie żółte, o co kaman, jak biorę niebieską rękawiczką. Eee, widać to ciągle. A szorowałam. Szorowałam i wchodziłam za te tutaj uszczelki. Hmm, hmm. Następnym razem po prostu yy, pozostawię na dłużej i zobaczymy. No tak sobie, tak sobie na razie. Póki co tak sobie. Hmm.
<laughs> Widzicie, jest. Jest ten kamień ciągle. Gdzieś tam trochę może się zmyło, ale nie jest to jakaś rewelacja. Hmm. Kurde, mam wrażenie, że jeszcze tego więcej jest. Nie wiem, może spłukam lepiej? <laughs> Może ja tego nie umiem używać. Dajcie znać, jeżeli um, kiedykolwiek mieliście i jeżeli tak, no to jak tego używaliście, jak Wam się sprawdziło. Ja teraz wszystko jeszcze raz wypsikam i zostawię na minutę i zobaczę. Może po następnym jeszcze użyciu, przy następnym myciu prysznica um, się wypowiem. Zobaczę, zobaczę jak to y, będzie działać. E, a Was proszę o komentarze, jeżeli znacie ten produkt. Okej, nie dałam za wygraną. Jeszcze raz umyłam i o ile jakby cała szyba wydaje się taka bardziej jednolita, już taka, wiecie, trochę faktycznie zszedł ten kamień, to tutaj, o, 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 tutaj, o, ten kamień jest całkiem, cały czas, o, widzicie, w tym zakamarku. Chociaż szorowałam tutaj najbardziej, to on to jest ciągle jakby uwidoczniony jeszcze, mam takie wrażenie. Dajcie znać, czy, czy wymyślam, czy naprawdę jakby bardziej było go widać, nie wiem. Natomiast jeżeli chodzi o armaturę, to powiem Wam, że naprawdę przepięknie się błyszczy. Śmiało można używać. Przestaniesz się już lać wodą. <laughs> Naprawdę, zobaczcie, jest błysk bez, bez smug. Piękne. Więc jak nie do szyb, to do tego, ale powiem Wam, że im bardziej schną, tym przekonuję się, że coraz mniej jest tego, mniej jest widoczny po prostu ten osad, ale to pewnie kwestia kilku razy. Hmm? Nie, no naprawdę. Ładnie. Ciekawi mnie ta powłoka, która ma nie ściągać brudu do siebie, <laughs> że tak powiem. Zobaczymy, zobaczymy. Póki co takie pięć na dziesięć. Zobaczymy dalej. Moi drodzy, dzisiaj jak to oglądacie, mamy Black Friday, czyli dzień z największymi promocjami w ciągu roku. Jest to dzień, w którym możecie kupić wiele rzeczy naprawdę w super promocjach. I marka basiclab również dołącza do akcji Black Friday i z tej okazji zorganizowała na swojej stronie ogromne rabaty. To nie jest jakiś, wiecie, promocyjny post, promocyjna wstawka, ponieważ um, dostałam tą paczkę P R-ową. Tak po prostu, P R-ową. Natomiast chcę Wam o tym powiedzieć, bo tą markę uwielbiam, kibicuję założycielkom, kibicuję osobom, które tam pracują i naprawdę podziwiam rozwój, niesamowicie szybki rozwój. Bardzo dobre jakościowo kosmetyki w przystępnych cenach. Uwielbiam, uwielbiam. A! Upadł mi lizak, upadł mi lizak, ops, jest. Bo to jest taki Black Friday'owy chyba ich podarunek. Taki, zobaczcie, piękny lizak z manufaktury cukierków, czarno-biały, śliczny.
Z logiem basiclab. Natomiast najbardziej e, mnie interesuje to, co jest w środku, w tym pudełeczku czarnym, jak to na Black e, Friday, Friday przystało. E, to na pewno zje <laughs> moje dziecko. Zaraz koteczku idzie. E, a ja Wam pokażę, mm, co tutaj dostałam. Prebiotyczny spray do ciała. Pierwszy raz, ponieważ jest to nowość w ogóle na stronie basiclab, także możecie sobie wejść i e, w ogóle zobaczyć, co tam nowego jest. Potem dalej mamy serum z trehalozą, peptydem oraz takie serum pod oczy, które ja już miałam i bardzo Wam je polecam, jest bardzo dobre. Z trehalozą miałam dwa kremy, też są fajne, takie super nawilżające, a tego prebiotycznego sprayu do ciała nie miałam, więc będę testować. Jestem bardzo ciekawa. Oczywiście dziękuję basiclab za paczkę, jeżeli w jakiś sposób się dowiecie o tym filmiku, o tej wstawce. Robię to czysto, że tak powiem, jakby to powiedzieć, z czystego serca, dlatego że naprawdę ta marka, ta marka, te kosmetyki e, są świetne, są świetne i dlatego chcę Wam o tym e, wspominać, kiedy dostaję takie paczki. E, chyba na takie nieprzecenione rzeczy e, działa również mój kod rabatowy KASOCHA e, razem, ale to w tym momencie chyba na stronie jest wszystko przecenione bardzo mocno z okazji Black Week, Black Friday, więc wchodźcie, link macie w opisie do strony basiclab. E, Ja uwielbiam takie różowe, mm, różową serię z ceramidami. Także kochani, ja już tutaj to schowam sobie, moje zapasy, ponieważ już pewne zapasy nagromadziłam, jeżeli chodzi o te kosmetyki. A z Wami się pożegnam. Zapraszam Was na niedzielę na fajny film, w którym Wam pokażę metamorfozę pewnych rzeczy z Pepco. Naprawdę fajnie mi wyszło, więc zachęcam do... Byś, byście przybyli w niedzielę na mój filmik rano. No i co? Nie będzie taki długi, żeby Wam nie, też nie zajmować dużo, nie zajmować dużo niedzieli, ale to taki zwarty, w sam raz do kawki. Także moi drodzy, ja się z Wami już teraz żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. O, albo nie, od razu schowam Maksiowi na weekend. Um, I trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!